A teraz?
No.
No, co tam pierdoliłeś o mnie?
Pierdolony łysacz mnie coś kurwa wyzywa, nie możesz się śmiać kurwa z chorego. To, że straciłem głos, streamowałem dla kochanych widzów, a coś pierdolisz. Kurwa łysa, nie wracaj z tego mięsa.
Zoba, ja bym to lepiej pomalował.
Dziękuję ci mordo, dziękuję ci, bardzo ci dziękuję za donata, naprawdę, bardzo ci dziękuję.
Dobrze tak dziwce jebanej, oby ją murzyn zerżnął ostrą twardą pałą rel? Rer.
Nie. Nie, rer.
Co? Co się stało? Co się stało? Kasuna, możesz wyjść stąd, kolego, drogi. Jeśli coś ci się nie podoba.
Strzelamy mają z procy do okna życia zajebała czołem o framugę.
<laughs> Kurwa. Dużo, dużo było śmiesznych sytuacji. Jak na przykład ja od Piotrasa na fizyce ściągałem na kartkówce i dostałem lepszą ocenę niż on i powiedział, że co to kurwa ma być.
Kto by się spodziewał?